O, no, jesteśmy? No do dobra. No to co? Co, no, na czym to wczoraj, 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 wczoraj?
Tunisia, nineteen forty-three.
O, dobra, to się zamknę.
Gaining momentum, the Allies press Rommel's Afrika Korps into the Mareth Line, a twenty-two mile stretch of defenses in eastern Tunisia. Having lost their main supply base in Libya in January of nineteen forty-three, the Afrika Korps prepares to hold their ground on two sides, as they are now trapped between the American forces to their west and the British Commonwealth forces to the east. Despite these advantages, the Allies must proceed with caution, for the local terrain favors the defenders.
No, to jest końcówka cztery, no, końcówka wojny w Afryce. Rok czterdziesty trzeci. No a co tam, jakiś tam sierżant John Davis, dobra, fajnie, siódma D P. Ale co mogę powiedzieć, bo tak coś, tak coś by trzeba było zaimprowizować, powiedzieć, opowiedzieć, to może powiem, jak zmieniło się moje, moje życie, moje patrzenie na gry po tym jak zacząłem, po tym jak zacząłem nagrywać let's playe i tak trochę podchodzić do tego hmm, pokazowo. Czy nie, to jest złe, złe ujęcie. A tutaj przy okazji mielonki trochę. Okej, spoko, granatów kupa, karabin cupa. Jezus Maria, więcej ich nie było. How long, how long? Dobra, no, no to opowiem, no tak, o tym powiem. Mm-hmm. O czym jeszcze opowiem? Znaczy, no to tak, jak się zmieniło moje patrzenie na gry. Ups. E, e. E, co to? A, dobra, doczytywanie. E, co powiem? No jak się no, no chyba głównie o tym będę mówił. Bo to, to, to jest dość ciekawe zjawisko. E, puść to, puść to. Jezus Maryśka. <laughs> Nie ma to jak dostać. Wszyscy na ziemię, Kapitan Price jak zwykle stoi.
Wszyscy wpadli, karabin. Wiktor, Wiktor, linia Wiktor. Y, o, Tom, Tommy Gun. Dobra, e, powiem... Dobra, no co, no to może zacznę już gadać, bo, bo to, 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 to chodzi. E, no tak, no to za, za nagrywam już tam dobrych kilka, jakiś tam, jakiś czas. Nagrywam, no i co mogę powiedzieć na ten temat? Mm, no i te, no i tak grałem, grałem, nagrywałem. Grałem, nagrywałem, no i co mogę stwierdzić, że jak odkąd zacząłem nagrywać, to taki jestem bardziej otwarty na inne gatunki, inne gatunki gier. Taki rozwinął mi się instynkt poznawczy w, w, w grach. Takie to trochę może tak... O, on ma Gewera, dajcie mi, ja chcę Gewera, nie chcę Enfielda, suń, suń się. Price! No i okej. Okay. Chyba nie tędy. Zmieńmy na Tomka. Uno momento. Ach, nie to. O, granat, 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 dobra, przeżyłem. No to zacząłem tak, roz, zacząłem się tak rozwijać, się rozwijać. Poszerzać, o, to będzie lepsze słowo, tak. Bardziej, bardziej zacząłem, no, się sprawdzać gry, w które nigdy nie grałem. No i co mogę stwierdzić? No taki jakiś przykład, no jak, żeby to umotywować, to moje stwierdzenie, takie czy odważne, nie wiem. Znaczy to jest moje, moje, moja, moja własna obserwacja samego siebie. No i to od tyłu, ładnie, wszystko super. No i przez to, przez to co widać, no że co? Yy, nie wiem, no to tak się, znaczy tak, takie pierwsze takie naprawdę objawy, symptomy, które naprawdę mogę określić, że, że faktycznie coś się ze mną zaczęło dziać. Hmm, problemy otoczeniowe. Szeroko pojęte. Dobra, jestem armatą. World of Tanks i te sprawy. Dobra, panów z pancerniaków uciekamy. No i dobra, to teraz podam przykład motywujący to, że mój moje się y, gusta growe znaczy nie, nie zmieniły się, nie? Bo dalej, dalej jestem zwolennikiem gier strzelanych, wszelkiego pojęcia i rozumu. No i co? Na przykład się pojawiło coś takiego, że a to tak ostatnio ostatnio do, w moje rączki się dostała gra o nazwie Kroniki Riddicka, to jest Nie lubimy rakiet, nie lubimy Kroniki Riddicka. Zaraz wam... Chwila, jaka to była Kroniki Riddicka? Eee, Kroniki Riddicka, chwila, kurczę. Eee, Pancerszreki niech idą w cholerę. Niech ostygnie działo, bo się przyda jeszcze. Hm. Mieliśmy tu... Dobra, ee, no, no mówię, no i co? No to zostałem właścicielem tej Kroniki Riddicka. No i tak zaczynam się przy, przy no i już tak, już, już tak, o. Chyba se zainstaluję, już było takie, takie zainstaluję, to, to już, to było dla mnie, znaczy no nowym. Było to dla mnie czymś innym niż, okej. No i na spokojności, nie? No i jest to dla mnie, no, no czy nowum, jest to czymś innym, bo podejrzewam, że jakoś nie przywiązałbym do tej gry większej uwagi, gdyby nie ten. Ciężko mi stwierdzić, czy by tak było, jakbym nie nagrywał, ale stwierdzam, że yy, jak nagrywam, to co, to od razu tak jakieś wszelkiego rodzaju R P G, R P G, przygodówki, Prince of Persia ostatnio sobie zainstalowałem, tego najnowszego. No i co? No i pograłem, no i podejrzewam, że nie zainstalowałbym go tak normalnie jakoś tak. Strzelaj kierowca, kierowca dalej nic. Kolejna ciężarówka, aha, na miga. No i co, i co jeszcze? No i dałem się namówić na zagranie w LoLa, znaczy League of Legends. No i muszę powiedzieć, że o dziwo, sam się sobie dziwię, yy, ta gra mi się spodobała. Znaczy, nie, znaczy, nie, nie znaczy, że zamiast grać w Battlefielda będę grał w LoLa. Aż tak to nie, bez przegięcia. Battlefield zawsze zostanie chyba numerem jeden w grywalności moich gier. Yy. Ach, szwabskie samoloty. Świetnie. Lotnik kroi się. No i... No i co, znaczy... Wcześniej jeszcze możecie powiedzieć, że o, wcześniej grałem tam w R P G, teraz to zaś tak zrzucam na karb tego, że nagrywam. Znaczy właśnie nie, bo wcześniej jedyny R P G, czy R P G, C R P G, nie, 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 nie orientuję się w tych gatunkach. To, to było Fable, The Lost Chapters. To była jedyna taka gra z tych. Pomimo tego, że na przykład miałem możliwość zagrania w drugą część Wiedźmina, to nie grałem. Ups. Mm. No i co? Co jeszcze mogę stwierdzić? Że, że wraca do moich łask gry pokroju na przykład Age of Empires.
O, cholera. Wracałem do was gry po Age of Empires. E, no, Settlersi jeszcze byli wcześniej. Ale to w Settlersów nie wiem, czy, czy nie, czy będę grał. Hopsa, hopsa, nie będzie wina, nie ma Kany, Kany Galilejskiej. I jeszcze tutaj waza, Ming, Ching. Idziemy do punktu zbiórki. O, kolejni, ja ci, ilu was tu jest? Punkt zborny do de defensowa. Będziemy się ten, to zmienimy sobie na ten. Będziemy precyzyjnymi strzelcami. Wyborowymi, nie snajperami, bo to jest znaczna różnica. Znaczy znaczna, no yy, dobra, może nie. Powiedzenie, że znaczne jest yy, przegięciem. Ale jest różnica, bo strzelec wyborowy jest raczej stosowany do precyzyjnych strzałów na niewielkie odległości, tam czterysta metrów może. Bo to w policji mamy strzelców wyborowych. No i oni mają karabiny wyborowe, czyli takie, które niosą tam do tych czterystu metrów, sześciuset. No i są ci snajperzy, że, że rzeczeni. Znaczy, no, nie mówię, że tak jest, że, że jestem nieomylny, no ale tak, ta, ta, tak, tak moje informacje mówią. I snajper to jest osoba, która już strzela na naprawdę duże odległości, często ponadkilometrowe. Ach, cholera, chyba umrę. Okej, nie, nie, nie umrę. Chwila, to jest jaki czołg. Ach, to rodzimy Krauser, znaczy rodzimy jak rodzimy, brytyjski rodzimy, w sensie. Tak rodzimy jak... Dobra, spoko. O, zaś oni. I co, docieramy w jednym kierunku? Gdzie tam jest? Tam jest gwiazdka, to idziemy w tamtym kierunku. Idziemy do ciężarówki. Ciężarówka jest. Chodźcie, chodźcie. No co, no... Mm, może nie było tak, tak emocjonująco jak, jak wczoraj. Znaczy nie, krótko dzisiaj będzie, nie będę kontynuował, jest już późno, już po dwudziestej pierwszej, no. Więc odpuść, odpuszczę sobie dalsze roz, roz, rozkminienie tych misji. A co, no, jakoś dramatu nie ma, nie? Co, co, coraz wyrabiam się w tym, co robię, mam nadzieję. Jak jakieś uwagi, nie wiem, techniczne, czy, czy, czy merytoryczne, czy jak, jakoś tak, no to to je bardzo, to bardzo chętnie ich posłucham, poczytam i uwzględnię je w moich filmach, jeżeli takowe uznam za jakieś no, konstruktywne, bo e, uwagi typu eee, robisz to co Rojo, Rok, łamane przez S K K F i tych tak innych let's playerów, którzy mają po e, set tysięcy widzów, to no robię to samo co oni, no to nie mogę powiedzieć, że nie, no ale jednak każdy z nas robi to na swój inny, indywidualny sposób i nikt nie stara się od nikogo zżynać, tak?
Ja mogę powiedzieć, że się inspiruję na niektórych y, formach przedstawiania tego, jak nagrywam. No ale dobra, bo tutaj to, to mógł być wywód, który mogłem opowiadać w trakcie gry. Powinienem to zrobić na samym początku mojego tworzenia. Tworzenia, no to, no to jest dzieło mimo wszystko. No i co? No to do zobaczenia za tydzień. Cześć!